Jakie widoki są piękne.
Inżynierze, uśmiech proszę tu do kamery. Proszę Państwa, jesteśmy prawie w Hiszpanii.
Już dojeżdżamy.
Dojeżdżamy do Hiszpanii poprzez wyjazd ze Starego Sącza. <laughs> Jejku, ale tu jest pięknie. 70, czekaj, sprawdzimy.
Tak,
Oki, dobra, dobra.
Jedziemy tylko przepisowo.
No nie no. ZTK nie łamie żadnych przepisów. Synu, jesteś tam, odezwij się. Nie ma mnie. No nie umiecie sfilmować, bo nic nie widzę. Gdzieś tam ponoć jest, czekaj.
Nie, nie, nie.
Oj, no nie da rady. Nie da rady. Nie da rady.
To tu już jest odjazd, zobacz.
Aha, to już tutaj.
Tędy to bliżej, że to dalej jest. To dobrze, to zjeżdżamy.
No, tak. Pofilmujemy później.